Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na kanale Topka Wiedzy. Kosmos to ocean tajemnic, w którym nasza planeta jest niczym maleńka wyspa. Od wielkiego wybuchu minęło niemal czternaście miliardów lat, a my dopiero zaczynamy rozumieć, jak działa wszechświat. W tym odcinku poznasz dziesięć największych kosmicznych zagadek, które spędzają sen z powiek naukowcom i intrygują miliony ludzi na całym świecie. dziesięć. Kwazary, czyli kosmiczne latarnie. Kwazary odkryto w latach sześćdziesiątych, kiedy to astronomowie zauważyli dziwne źródła radiowe. Początkowo nikt nie rozumiał, czym są, były zbyt małe, żeby wyglądały jak galaktyki, ale świeciły jaśniej niż cokolwiek innego w kosmosie. Dziś wiemy, że kwazary to centra młodych galaktyk, w których supermasywna czarna dziura pochłania niewyobrażalne ilości materii. Materia ta, wirując, nagrzewa się do miliardów stopni i emituje promieniowanie, które możemy obserwować nawet z odległości miliardów lat świetlnych. Ale największa zagadka brzmi, dlaczego kwazary były tak powszechne miliardy lat temu, a dziś prawie nie istnieją? Czy nasza droga mleczna również miała w przeszłości swój kwazarowy okres? A może kiedyś znów stanie się kosmiczną latarnią? dziewięć. Supernowe i hiperwybuchy. Supernowe to kosmiczne fajerwerki, które mogą zniszczyć całe systemy planetarne. Jednak paradoks polega na tym, że bez nich nie byłoby nas. To właśnie supernowe rozsiewają ciężkie pierwiastki, takie jak żelazo, złoto czy uran, które powstają podczas eksplozji. Niektóre wybuchy są jednak znacznie potężniejsze. Mówimy wtedy o hipernowych lub rozbłyskach gamma. Takie zjawiska mogą uwolnić energię większą niż nasza galaktyka w tym samym czasie. Gdyby rozbłysk gamma wycelowany był w Ziemię, atmosfera mogłaby zostać zniszczona w kilka sekund. Astronomowie badają teraz, czy w historii Ziemi nie doszło już do takiego wydarzenia. Istnieją ślady izotopów w skałach, które sugerują, że miliony lat temu Ziemię mógł dosięgnąć kosmiczny promień śmierci. osiem. Pochodzenie wody na Ziemi. Bez wody nie ma życia, ale jej pochodzenie wciąż jest sporem wśród naukowców. Analizy wskazują, że część wody mogła przybyć na Ziemię w kometach. Problem w tym, że proporcje izotopów wodoru w wodzie komet różnią się od tych, które mamy w naszych oceanach. Inna teoria mówi, że to planetoidy bogate w minerały wodonośne dostarczyły wodę. Takie asteroidy, zwane chondrytami węglistymi, zawierają związki, które uwalniają wodę podczas uderzenia. Co ciekawe, najnowsze badania wskazują, że spora część wody mogła być obecna już w czasie formowania się Ziemi, uwięziona głęboko w skałach płaszcza. A to oznaczałoby, że nasza planeta była wilgotna od samego początku.
siedem. Gwiazdy neutronowe i pulsary. Gwiazdy neutronowe to jedne z najbardziej ekstremalnych obiektów we wszechświecie. Ich gęstość jest tak ogromna, że cząsteczki atomów zostają ściśnięte w niemal czystą materię neutronową. Niektóre z tych gwiazd emitują regularne impulsy radiowe, pulsary. Te kosmiczne zegary są tak precyzyjne, że biją dokładniej niż najlepsze zegary atomowe na Ziemi. Naukowcy rozważają nawet ich użycie jako kosmicznego G P S do nawigacji statków kosmicznych w przyszłości. Największą zagadką jest jednak to, co kryje się w ich wnętrzu. Czy materia neutronowa jest ostatnim możliwym stanem? A może w środku znajdują się jeszcze dziwniejsze cząstki, tak zwana zupa kwarkowa albo egzotyczna materia, której nigdy nie widzieliśmy na Ziemi? sześć. Anomalie sondy Pionier. Sondy Pionier dziesięć i jedenaście były jednymi z pierwszych posłańców ludzkości w głęboki kosmos. Ale w latach dziewięćdziesiątych odkryto coś niepokojącego. Obie sondy zaczęły zwalniać szybciej niż przewidywały modele. Pojawiły się różne hipotezy. Nieznana siła grawitacyjna, ciśnienie ciemnej materii, a nawet wpływ nieznanych praw fizyki. Choć późniejsze analizy sugerowały, że winne może być promieniowanie cieplne odbijające się od anten, to do dziś nie ma całkowitej pewności. To sprawiło, że anomalia Pioniera stała się jedną z ulubionych zagadek miłośników kosmosu i teorii spiskowych. Dla niektórych to dowód, że w kosmosie wciąż kryją się prawa, których jeszcze nie rozumiemy. pięć. Czas, czy jest tylko iluzją? Einstein udowodnił, że czas nie jest absolutny. Może zwalniać w pobliżu silnej grawitacji albo przy ogromnych prędkościach. To zjawisko, zwane dylatacją czasu, zostało potwierdzone w eksperymentach. Zegary w satelitach G P S tykają inaczej niż na powierzchni Ziemi. Ale niektórzy fizycy idą jeszcze dalej i zadają pytanie, czy czas w ogóle istnieje? Według niektórych teorii kwantowych, czas może być tylko narzędziem stworzonym przez nasz umysł, by uporządkować zdarzenia. W rzeczywistości może istnieć tylko wieczne teraz. To nie jest tylko filozofia. Jeśli czas faktycznie jest iluzją, całe nasze rozumienie kosmosu może być błędne. Może przyszłość i przeszłość istnieją jednocześnie, a my tylko przesuwamy się po tej osi jak po taśmie filmowej. cztery. Życie pozaziemskie i paradoks Fermiego. Jeśli wszechświat ma setki miliardów planet podobnych do Ziemi, to gdzie są obcy? To pytanie postawił Enrico Fermi w latach pięćdziesiątych. Jedna możliwość to tak zwana hipoteza wielkiego filtrowania. Być może większość cywilizacji nigdy nie przechodzi pewnego etapu rozwoju. Teza zakłada, że niszczą się one same, zanim zaczną podróżować między gwiazdami. Inna opcja jest jeszcze bardziej niepokojąca. Może kosmos jest pełen życia, ale inteligentne cywilizacje celowo milczą, tworząc coś na kształt kosmicznego zoo, w którym to my jesteśmy nieświadomymi obserwowanymi.
Jak myślisz, jaka tajemnica może być następna? Jeśli podoba Ci się nasze zestawienie, prosimy, zostaw lajka i pomóż rozwijać się naszemu kanałowi. trzy. Tajemnica czarnych dziur. Czarne dziury są jak laboratoria ekstremalnej fizyki. Stephen Hawking pokazał, że nie są do końca czarne, emitują promieniowanie, przez co powoli wyparowują. Ale jeśli tak, to co dzieje się z informacją o materii, która do nich wpadła? To tak zwany paradoks informacyjny. Według zasad fizyki informacja nie może zostać zniszczona, ale czarna dziura zdaje się łamać tę regułę. Czy oznacza to, że nasze teorie są niekompletne? Niektórzy uważają, że czarne dziury mogą być portalami do innych wszechświatów. Inni, że na ich powierzchni istnieje coś w rodzaju hologramu przechowującego całą informację o tym, co zostało pochłonięte. dwa. Multiversum i odwieczne pytanie, czy istnieją inne wszechświaty? Teoria wieloświata brzmi jak science fiction, ale poważni fizycy biorą ją na serio. Inflacja kosmiczna, gwałtowne rozszerzanie się wszechświata tuż po wielkim wybuchu, mogła stworzyć nie jeden, ale wiele bąbli kosmicznych. Każdy z nich mógł rozwinąć się w osobny wszechświat, z własnymi prawami fizyki i własną historią. W niektórych życie może być niemożliwe, w innych mogłyby istnieć cywilizacje zupełnie różne od naszej. Choć nie możemy jeszcze tego udowodnić, ślady istnienia innych wszechświatów mogą być ukryte w mikrofalowym tle kosmicznym, na przykład w drobnych anomaliach temperatury, które wciąż badają naukowcy. jeden. Ciemna materia i ciemna energia. To największa zagadka współczesnej kosmologii. Wszystko, co znamy, planety, gwiazdy, galaktyki, stanowi zaledwie pięć procent wszechświata. Reszta to ciemna materia i ciemna energia. Ciemna materia nie świeci, nie emituje żadnego promieniowania, a mimo to jej grawitacja trzyma galaktyki razem. Bez niej droga mleczna dawno by się rozpadła. Naukowcy budują ogromne detektory w kopalniach i podziemnych laboratoriach, próbując złapać choć jedną cząstkę ciemnej materii, na razie bez skutku. Jeszcze większą zagadką jest ciemna energia, która odpowiada za przyspieszające rozszerzanie się wszechświata. To jakby jakaś tajemnicza siła nieustannie rozpychała przestrzeń. Ale czym ona jest? Nie mamy pojęcia. To jak niewidzialny silnik, który napędza cały kosmos. Kosmos wciąż skrywa przed nami swoje sekrety. Od zagadek czasu, przez tajemnicze czarne dziury, aż po pytanie o istnienie innych światów, każda z tych historii pokazuje, że dopiero zaczynamy rozumieć wszechświat. A ty, która z tych tajemnic wydaje ci się najbardziej fascynująca? Daj znać w komentarzu i pamiętaj, żeby subskrybować Topkę Wiedzy, bo już wkrótce kolejne kosmiczne odkrycia.